Manifestujesz SP i wciąż masz chwilę zwątpienia? To jest całkowicie normalne. I ja też byłam w tym miejscu i miałam dokładnie tak samo jak ty. Kiedy manifestowałam moją idealną relację, wątpiłam w to, czy aby na pewno na nią zasługuję i czy ona na pewno przyjdzie, czy na pewno się wydarzy. Bałam się, że w ogóle na nią nie zasługuję. Największy strach, bałam się, że już zawsze będę sama. To, jaką ja samotność wtedy odczuwałam. Bywały też dni, że ja myślałam, żeby wrócić do byłego, bo uważałam, że na nic lepszego nie zasługuję. Ale chcę Ci powiedzieć i pokazać, że wątpliwości nie niszczą Twojej manifestacji. To, co się najbardziej liczy, to to, że wracasz do swojej wiary, że zaczynasz sobie sama dawać to, czego Ci brakuje. Za każdym razem, kiedy wybierasz, to już jest moje, to już się dzieje, wzmacniasz swoją nową rzeczywistość. I na koniec Ci powiem, nie obwiniaj się za te łzy, za ten gniew i za ten płacz. Te emocje pokazują, że jesteś już gotowa na zmianę. Potraktuj je jak przypomnienie. Właśnie dlatego praktykuję wiarę. I moja manifestacja już jest w drodze.